Michał jest osobą, Michał jest takim dziennikarzem, a go czytam, że nie wiem, na kogo głosuje. I muszę wam powiedzieć, że takich dziennikarzy jestem w stanie wskazać trzech, czterech w Polsce, z tych, którzy zajmują się polityką. O całej reszcie to naprawdę nie jest rocket science, żeby powiedzieć z całą pewnością, na kogo głosują, bo ja czasem mam wrażenie, że oni nawet w sztabach wyborczych u kogoś pracują. Natomiast jest trzech, czterech takich, którzy, o których nie wiem, na kogo głosują. I ja nie wiem, na kogo Michał głosuje. I pomyślałem sobie, że to jest dobry trop, tak? To znaczy, że z kimś takim właśnie chciałbym pogadać. A poza tym Michał ma, jak już mu kadzę, pewną rzecz, która wykracza poza standard, to znaczy on się bardzo interesuje polityką od strony metaprocesów. On patrzy, co się dzieje na świecie, on orientuje się w tym, jak trendy idą strategiczne, w myśleniu strategicznym, bo zobaczcie, jak one się zmieniają. Ta scena tworzy się, to jest fascynujące w polityce, że ona się tworzy na bieżąco. Zobaczcie, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, co się dzieje we Francji, co się dzieje w Niemczech, co się dzieje, jak się, jak się nagle stało w Syrii, czego się naprawdę niewielu spodziewało, co się wydarzyło w Gruzji, co mamy w Rumunii. My naprawdę mamy teraz świat podpalony w tylu miejscach, na tyle sposobów, że musi być ktoś, kto próbuje ogarnąć to, znaleźć jakiś, nie wiem, porządek w tym wszystkim, tak? To znaczy nazwać trend, spróbować zobaczyć, czy to jest po prostu przypadkowa erupcja tysięcy różnych rzeczy, która się, jest i koincydencja, czy w tym jest jakiś porządek przyczynowo-skutkowy. To jest bardzo ciekawe. A Michał ma taką ciekawość. On ma w sobie coś takiego, że chce się go czytać, bo niektórzy mówią, a to takie trochę na lewo, trochę na prawo, nie? Bo my mamy dzisiaj dziennikarstwo wyznaniowe. Tak samo jak, jak polityka już często nie oczekuje od wyborców, żeby byli wyborcami, tylko wyznawcami. Tak samo dziennikarstwo konfesyjne z jednej czy z drugiej strony doprowadza do nakręcania tej polaryzacji. Dlaczego? Bo clickbait. A dlaczego clickbait? Bo się sprzedaje i tego oczekują od nas właściciele mediów. Więc y, Michał jest ciekawym, rzadkim ptakiem w tym, y, w tym całym, w tej całej naszej, mogę powiedzieć, niegdyś dziennikarskiej menażerii i dlatego bardzo się ucieszyłem, że te, tę propozycję przyjął.